Wium! Samoloty. Każdy je lubi chyba i każdy nimi latał też chyba. I dzisiaj zastanowiłem się, co gdyby zbudować taki samolot w Minecraft. I nie mówię o czymś takim, ani o tych strasznie skomplikowanych samolotach zbudowanych z miliony sztuk redstone'a. No dobra, ten to może nie. Tylko mówię o takim, jaki jest za mną. O tam, proszę zobaczyć. Takim fajnym samolocie, o, który będzie sobie latać sam. Więc co ja mogę wam powiedzieć, poza tym, żebyście zostawili suba i łapkę, bo to jest oczywiste, i zapraszam do odcinka. Jeszcze chciałbym przeprosić za jakość audio w tym odcinku. Starałem się naprawić jak mogłem, ale ustawienia mi zniknęły i wyszło jak wyszło. Miłego oglądania. Także tworzymy sobie świat samolocik. Create New World i lecimy budować samolocik. Także pierwsze, o czym bym pomyślał, budując samolot działający, to zbudować samolot. Wiem, bardzo kreatywnie, więc pomyślmy nad jakimś prototypem. Okej, nie umiem zbudować samolotu, sprawdzamy w internecie. Dobra, także plane Minecraft, grafika. Dobra, to będzie nasza inspiracja. Budujemy. Dobra, także myślę, że to jest skończone i to będzie nasz samolot. Teraz trzeba go jakoś wprawić w ruch. Pomyślałem, żeby użyć komendy clone, która może sklonować nam coś na coś. I jeżeli byśmy zaznaczyli sobie tylko ten samolot, o właśnie tak, to możemy to wkleić sobie. O. Teraz tylko trzeba nas do środka wsadzić. Teraz powinno być dobrze. 13, 3, 12. Minus, minus. O. Jestem w środku chyba. No. I na tym by to polegało chyba, że za każdym razem, gdzie tu stoimy, to samolot się tu wkleja i będziemy mogli się tak poruszać. Więc weźmy sobie komendę bloka execute n małpa p if block 1 part slab run. No, to chyba no. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To żeby nie zniszczyć command bloka. Okej. A no tak, bo nie stoimy na slabie kwarcowym, więc stawmy go sobie gdzieś. Powiedzmy na przykład tu.
No dobra, działa. Teraz trzeba zrobić, żeby dało się nim skręcać.
Dobra, także żeby skręcać, to chyba trzeba zbudować ten samolot 4 razy, jakby patrzący się w inne strony.
Okej, także zbudowaliśmy wszystkie cztery jakby no skręcenie samolotu. Patrzy się w różne cztery strony, wiecie, o co mi chodzi. I teraz trzeba jakoś to podpiąć pod samolot.
Teraz moim pomysłem było coś takiego, żeby dać tutaj command blocka, który będzie stawiać gdzieś tam redstone'owy blok i wtedy
będzie zmieniać jakby, że będą cztery takie command bloki i każdy do każdego takiego, te niebieskie, które wklejają. Wtedy będzie zmieniać z redstone blocka z tego, powiedzmy na kolejny i na kolejny i tak na kolejny.
Wtedy będą to jakby odpowiadać, więc no. Zobaczymy, co z tego mi wyjdzie. Ja na razie zrobię coś takiego, że każdy z osobna powinien, jak będziemy na slabie kwarcowym, nas sklejać, więc patrzmy. O. No. Jakby działa, tak. Uwaga, proszę Państwa. No i skręcił. Włączmy trzecią stronę. Cyk. Działa. Czwartą stronę.
Również działa. Dobrze.
Ale bardzo mnie ciekawi, co by się stało, gdybym włączył wszystkie cztery naraz. A, po prostu. I je do tych command bloków, o których mówiłem, podpiąć.
Dobra, to ja jakby z montowania. I chciałbym wam to wyjaśnić, bo moje wyjaśnienie na filmie nie jest zbytnio wyjaśniające. Więc tak, mamy samolot, wygląda jak krzyż. Nie, samolot, tak. I tutaj na samolocie będziecie mieli dwa command bloki. I tutaj, to co mówiłem, macie na ziemi te cztery command bloki odpowiadające za wszystkie cztery strony, tak, czyli i jedna strona, druga, trzecia, czwarta i tak dalej. Jeżeli tutaj kliknę tego command blocka, to wtedy jakby jak ten command block był pod prądem, o, pod prądem, to on nie będzie pod prądem i zmieni się na drugi i tak na każdą jakby stronę i co i umożliwi skręcania. Teraz nie jestem lepszy w wyjaśnianie, ale mam nadzieję, że wam to pomogło.
Powinno zadziałać teraz. Czyli jeżeli postawię tu redstone block, tam się pojawi, tu się pojawi, tu się pojawi i tu się pojawi. Dobra, bardzo dobrze. Czyli mamy już właściwie skręcanie. Okej.
Dobra, i teraz zróbmy... Nie, bo ja przez to nie będę mógł dać. Kurde, dobra. Zmiana. Lecimy. Lecimy w jedną stronę. Teraz skręcamy w tą. Dobrze. Skręcamy w tą. Dobrze. Tą. Dobrze. Dobrze. No i bardzo mnie to cieszy. Czyli skręcanie mamy. Teraz by się przydało jakoś w górę i w dół iść. Jestem ciekaw, jak to zrobimy.
Dobra, to mi kompletnie nie wychodziło, więc podsumowując, żeby zlecieć do dołu, musicie pójść do tyłu i tam będziecie mieli slaba diorytowego, bla bla bla, nieładnego tego. I wtedy samolot kleja się niżej, a jeżeli chcecie pójść do góry, to musicie podskoczyć i wylądować na bloku z przodu, tam na śniegu. I wtedy samolot się wkleja o blok wyżej i was teleportuje. No, więc fajnie, subskrybuj.
Dobra, także włącznik samolotowy mamy i teraz nic nie powinno się zadziać. Teraz się, dobrze, wkleja blok i usuwa. Dobra. Moim drugim, tak, rozjeżdżanie ludzi. Okej. Także co do rozjeżdżania ludzi, pomyślałem, że będę dawać fotkę instant damage'a do wszystkich, którzy są naokoło samolotu, oprócz ciebie oczywiście. W ogóle to jest coś, gdzie się cofać samolotem, trudno. Muszę się obniżyć, obniżamy ten samolot. O, przez wodę, idealnie. Dobra, proszę państwa, proszę państwa. I niedobrze. O, a propos, to ja bym tutaj musiał zbudować chunk loader. Dobra, to mamy to zbudowane. Włączamy samolot i gdzie są jacyś przeciwnicy? Trzeba ogórki na horyzoncie, skręcamy do nich. Lecimy tutaj, tu, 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 dobrze, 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 dobrze. I lecimy. Uwaga, proszę państwa. Pum, pum. Dobra, teraz mnie ciekawi. O! No tak. Jest taka możliwość, że to też daje nam tego instant damage'a. Trzeba to zmienić. Okej, więc zrobiłem. Mamy teraz kluczyki do samolotu. I jeżeli zobaczycie, mamy samolocik. Jeżeli wsiądziemy do samolotu, to
Chciałem powiedzieć, że nie będzie latać, dopóki nie będziemy trzymać tego w łapie, ale jak nie będzie latać, jeżeli nie będziemy trzymać tego w łapie.
Proszę, poczekajcie chwilkę. Teraz powinno zadziałać, więc wejdźmy do samolotu naszego, jeżeli tylko w niego trafię. Włączyłem, nie działa. Kluczyki do O, działa. Działa, proszę państwa. Dobra, skręcamy na TT. Teraz jeżeli będziemy na survivalu, nie powinno nas zadupić.
Ale czemu? Czemu to w ogóle nie zabija? Dobra, ta chwilka to jednak było 5 sekund, bo po prostu złą nazwę bloku dałem. Teraz powinno działać. Żartowałem, nie działa. Działa. Coś zginęło. A oni to, przepraszam bardzo, czemu nie giną? Tak, to też może być problem.
Dobra, więc nasz samolot ma defekty, bo nie zabija hasków, nie wiem czemu. Ale teraz zamysłem drogą mam patyka.
Okej, także teraz powinniśmy być szybcy w naszym samolociku. Teraz nie daj coś do jedzenia. Okej, jesteśmy szybcy. Tak, zdecydowanie jesteśmy szybcy. Także uważam nasz samolot za skończony. Potrzebujemy slaba kwarcowego. O, wtedy jak wejdziemy na niego, to respi nam samolot, którym możemy latać.